Baza, pamiętajmy, jest to jeden z najważniejszych elementów projektu morskich farm wiatrowych. Jest to serce operacyjne. Tutaj znajdzie zatrudnienie kilkadziesiąt osób, które przez następne dziesięciolecia będą pilnowały tego, żeby te farmy były sprawne, żeby ludzie, którzy wypływają na farmy codziennie jako technicy, żeby byli bezpieczni i żeby wyprowadzenie prądu na ląd było przeprowadzone w sposób stały, no i przede wszystkim bezpieczny. Tutaj ta baza, która dzisiaj zaczęła się budowa, przewidujemy, że skończy się budowa bazy w 2027 roku, wtedy też, kiedy popłynie pierwszy prąd, ale nawet przed pełnym zakończeniem budowy bazy ona będzie wykorzystywana do budowy farm wiatrowych Bałtyk 2 i 3, czyli już w 2026 roku będziemy widzieć na pewno tutaj większe zaangażowanie ludzi.
No, jeśli chodzi o morską energetykę wiatrową, no to to jest coś oczywiście nowego. Mamy już przetarte szlaki po pierwszej inwestycji. Do drugiej podchodzimy już z pełnym doświadczeniem i liczymy na kolejny sukces, bo pierwsza zakończyła się, myślę, dużym powodzeniem.
Jest to na pewno bardzo dobre przedsięwzięcie, które ma miejsce w Łebie, bo jest to rozwój kolejnej gałęzi, nie tylko już turystyka i rybołówstwo, jak to wcześniej było w Łebie, ale teraz jeszcze morska energetyka wiatrowa. Jako samorząd lokalny na pewno upatrujemy w tych inwestycjach, w powstawaniu tych inwestycji duże możliwości dla naszych mieszkańców, dla lokalnej społeczności. Ta współpraca z Equinorem, z Polenergią i z Baltic Power układa się naprawdę dobrze, nawet tak jak już mówiłam wcześniej, bardzo dobrze.